Chromreakcje. Jeśli chodzi o reakcję chromu, to tutaj mamy taką tablicę, taką ściągę, jakie tutaj reakcje mogą zachodzić i jakie mamy zabarwienie. O związkach chromu warto pamiętać, że najczęściej są na stopniu utlenienia plus drugi, plus trzeci i plus szósty. Jeżeli chcemy, aby chrom przeszedł do roztworu, czyli aby, aby nam, aby zaszło roztwarzanie chromu, to może on reagować z kwasami nieutleniającymi, na przykład z kwasem chlorowodorowym. Wówczas, jeżeli jesteśmy bez dostępu tlenu, jeżeli bez dostępu tlenu ta reakcja zachodzi, to powstają sole chromu dwa i wodór. W sytuacji, kiedy, kiedy jest dostęp tlenu, to chlor na plus drugim stopniu utlenienia w dos-, przy dostępie tlenu bardzo szybko utlenia się do chromu trzy. Stąd wówczas przy dostępie tlenu powstają sole chromu trzy. No i co tutaj dalej? Jeżeli mamy sole chromu dwa, to one przy, jak reagują z mocną zasadą, to dają wodorotlenki chromu dwa. Wodorotlenek chromu dwa bardzo szybko się w powietrzu przy dostępie tlenu utlenia i tak do chromu trzy, czyli i tak ten wodorotlenek chromu dwa bardzo szybko przechodzi w wodorotlenek chromu trzy. Możemy też otrzymać od razu wodorotlenek chromu trzy w sytuacji, kiedy reakcja zachodzi z solą chromu trzy. Wodorotlenek chromu dwa i wodorotlenek chromu trzy to są, to są typowe wodorotlenki, czyli są to osady. Nie są one rozpuszczalne w wodzie w żadnym wypadku i one, te ten wodorotlenek chromu trzy, bo to on zazwyczaj, zazwyczaj z nim mamy styczność, bo ten wodorotlenek chromu dwa się po prostu, no, przechodzi w tą formę tego wodorotlenku chromu trzy i ten wodorotlenek jest amfoteryczny, czyli on będzie reagował zarówno z kwasem mocnym, jak i z mocną zasadą. No i tutaj widzimy, jak te reakcje przebiegają. Jeżeli reaguje ten wodorotlenek z mocną zasadą, to wówczas powstają aniony, aniony tetrahydroksochromianowe i heksahydroksochromianowe.
I idziemy dalej w nasz schemat. W sytuacji, kiedy już mamy te, te, te związki nam powstaną, które zawierają te aniony, powiedzmy te tetrahydroksochromianowe, to one pod wpływem utleniacza i w środowisku zasadowym przechodzą w takie aniony. To są aniony tetraoksochromianowe sześć, bądź też może być tak, że jak mamy powiedzmy sole chromu trzy, to pod wpływem też utleniacza i w środowisku kwasowym, wówczas one przechodzą również w aniony. Te aniony się nazywają heptaoksodichromianowe sześć. T. Już może tych nazw nie będę tutaj przypominała za każdym razem, bo są one takie trochę skomplikowane. I teraz tak, jak już nam te sole z tymi anionami chromianowymi, tak powiem w skrócie, powstały, to wówczas tutaj bardzo szybko jedna forma przechodzi w drugą, ponieważ sole z tymi anionami są trwałe w środowisku zasadowym. Natomiast jak tylko um, jest jakiś dodatek kwasu, jeżeli środowisko zmienia się na kwasowe, wówczas przechodzą te aniony w te. I odwrotnie. Te są z kolei trwałe w środowisku kwasowym, natomiast pod wpływem zasady przechodzą w te aniony. Widać, że też zmienia się zabarwienie, tak jak tutaj jest zaznaczone. I tutaj są też te reakcje zapisane, czyli tutaj mamy akurat aniony, bo to jest w formie jonowej ta reakcja zapisana, ale to oczywiście to oznacza, że tu może być jakaś sól na przykład z tymi, z tymi anionami. Czyli sole mm, z tymi anionami chromianowymi w środowisku zasadowym przechodzą na te aniony, natomiast te w środowisku kwasowym przechodzą na te. I tak jedna forma przechodzi w drugą i zmienia się zabarwienie. I wszystkie sole chromu sześć mają taką właściwość, że są dobrymi utleniaczami, więc one pod wpływem reduktora i w środowisku kwasowym przechodzą w sole chromu trzy, które mają z kolei zabarwienie zielone.